Cześć! Dziś zabieram Was na kolejną wakacyjną przygodę. Udajemy się na Mierzeję Wiślaną. Będzie prom przez Wisłę, zwierzaki i sielski klimat. Ruszamy! Przeprawa promowa w Świbnie to nie tylko sposób na przedostanie się na drugi brzeg Wisły, ale też mała atrakcja sama w sobie. Wiatr, szum wody i widok na szeroką rzekę sprawiają, że przez chwilę można poczuć się jak w innym świecie. Pierwszym przystankiem na naszej trasie było mini zoo, Farma Jantar. To urokliwe miejsce, gdzie zarówno dzieci, jak i dorośli mogą z bliska zobaczyć kozy, owce, osiołki, alpaki i wiele innych zwierząt. Całość otoczona jest piękną przyrodą i przyjazną, rodzinną atmosferą. Idealne miejsce, by na chwilę zwolnić i nacieszyć się kontaktem z naturą.
Jeśli podoba Ci się taka forma podróży, zostaw łapkę w górę i napisz w komentarzu, czy byłeś kiedyś na Mierzei Wiślanej. A jeśli nie, może ten film Cię zainspiruje? Do zobaczenia w kolejnym odcinku.